Cześć, cudowna! Czy zdarzyło Ci się kiedyś spojrzeć w lustro i pomyśleć, czy po pięćdziesiątce wciąż mogę nosić ten elegancki i wymagający look? Znasz to uczucie, gdy moda wydaje się być tworzona tylko dla dwudziestolatków. Moja droga, nie jesteś sama. Ale co, jeśli powiem Ci, że znam siedem fantastycznych trików, dzięki którym będziesz wyglądać jak prawdziwa diwa, nie rujnując przy tym budżetu? Dokładnie. Siedem sekretów, które całkowicie odmienią Twoją szafę i Twoją pewność siebie. A szósty z nich jest po prostu oszałamiający. Ale nie spieszmy się. Obiecuję Ci, że na końcu tego filmu spojrzysz w lustro i pomyślisz: wow, kim jest ta piękna kobieta? Więc odkryjmy razem te sekrety. Trik numer jeden. Siła monochromu. Znasz to? Stoisz przed szafą i nie wiesz, co na siebie włożyć. Wkurzające, prawda? Ale jest technika, która rozwiązuje ten problem i sprawia, że wyglądasz super elegancko. Trik numer jeden to noszenie monochromatycznych stylizacji. To znaczy łączenie ubrań w tym samym kolorze lub w bardzo podobnych tonach. Brzmi prosto, ale efekt jest niesamowity. Wyglądasz na wyższą, szczuplejszą i bardzo stylową. Ale spokojnie, nie musisz od razu biec na zakupy. Po prostu zajrzyj do swojej szafy. Założę się, że masz już wiele rzeczy, które możesz tak połączyć. Na przykład całkowicie beżowy zestaw albo granatowy look od stóp do głów. Złota rada. Wybieraj kolory neutralne, bo są super uniwersalne i nigdy nie wychodzą z mody. A najlepsze jest to, że kolorowe akcesoria mogą dodać całości tego czegoś. Możesz już sobie wyobrazić swój własny monochromatyczny look? Nie zapomnij kliknąć subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych porad. Trik numer dwa. Magiczna apaszka. Następny sekret prawdopodobnie już masz w domu, tylko o tym nie wiesz. Pamiętasz tę apaszkę, która od lat leży w twojej szufladzie? Teraz nadszedł czas, by ją wyjąć. Apaszka to prawdziwy joker, który natychmiast dodaje twojej stylizacji klasy. Wiele osób myśli, że to coś tylko dla babć, ale to wcale nieprawda. Są super uniwersalne i szykowne. Możesz je nosić na szyi, jako opaskę do włosów, a nawet przyczepić do torebki. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że apaszki często można kupić bardzo tanio. Na pchlich targach, w domach towarowych czy second handach znajdziesz piękne modele. Rada? Wybieraj klasyczne wzory, jak groszki czy delikatne kwiaty. Pasują do wszystkiego i zawsze są modne.
Spróbuj połączyć cienką jedwabną apaszkę z prostą białą koszulką. Będziesz zachwycona. Trik numer trzy. Idealne dżinsy. Kto powiedział, że kobiety po pięćdziesiątce nie mogą nosić dżinsów? To przekonanie jest całkowicie przestarzałe. Sekret tkwi w wyborze odpowiedniego kroju. Postaw na dżinsy z wysokim stanem, z prostą nogawką lub lekko rozszerzaną. Te fasony wydłużają nogi, maskują brzuch i są super wygodne. Unikaj zbyt obcisłych dżinsów albo takich z dużą ilością detali. Celem jest czysty, elegancki wygląd. I proszę, żadnych spranych czy podartych dżinsów, bo szybko wyglądają niechlujnie. Złota rada. Zainwestuj w ciemne dżinsy. Są uniwersalne i pasują zarówno na co dzień, jak i na bardziej formalne okazje. A ty? Jaką masz relację z dżinsami? Nosisz je często, czy uważasz, że to już nie dla ciebie? Napisz w komentarzach. Trik numer cztery. Sekret proporcji. Teraz dochodzimy do triku, którego wiele osób nie zna, a który robi ogromną różnicę. Proporcje. Znasz to uczucie, gdy stylizacja jaką, jakoś nie leży? Często problem nie tkwi w poszczególnych ubraniach, ale w tym, jak układają się względem twojej sylwetki. Trik. Stosuj zasadę trzech części. Wyobraź sobie, że twoje ciało jest podzielone na trzy części. Celem jest stworzenie stylizacji, która nie dzieli cię dokładnie w połowie. Na przykład, jeśli nosisz spodnie z wysokim stanem, połącz je z krótszą górą, która kończy się tuż pod pępkiem. Dzięki temu proporcje wyglądają harmonijniej i bardziej elegancko. Zwróć też uwagę na długość spódnic i sukienek. Idealnie, jeśli kończą się w najsmuklejszym miejscu nóg, tuż pod kolanem lub przy kostce. Klucz. Eksperymentuj i obserwuj. Rób sobie zdjęcia w różnych stylizacjach i analizuj proporcje. Z czasem nabierzesz wyczucia, co ci najbardziej pasuje. A najlepsze jest to, że ten trik działa na wszystkie typy sylwetki. Trik numer pięć. Trzeci element. Znasz trik z trzecim elementem? Nie? To posłuchaj uważnie, bo jest na wagę złota. Trzeci element to ta część garderoby, która zamienia prostą stylizację w coś wyjątkowego. Może to być marynarka, kardigan albo wyrazisty naszyjnik. Coś, co podnosi poziom całego outfitu. Na przykład spodnie i koszulka to podstawa, ale z marynarką robi się z tego super elegancki look. Moja rada. Miej zawsze kilka wyjątkowych rzeczy w szafie. Dobrze skrojona marynarka, lekka skórzana kurtka albo naszyjnik typu statement działają cuda. A najlepsze jest to, że nie musisz wydawać fortuny. W second handach albo na wyprzedażach znajdziesz świetne perełki.
A jaki jest Twój ulubiony trzeci element? Napisz w komentarzu. Trik numer sześć. Magia butów nude. Teraz trik, który Cię zachwyci. Buty w odcieniu skóry. To jak magiczny trik dla Twoich nóg. Tworzą iluzję dłuższych i smuklejszych nóg, niezależnie od wzrostu czy sylwetki. Wybierz kolor jak najbardziej zbliżony do Twojego odcienia skóry. Nieważne, czy to będą czółenka, baleriny czy sandały na niskim obcasie. Najlepsze jest to, że buty nude pasują do wszystkiego. Do sukienek, spódnic, spodni. To prawdziwy joker w Twojej szafie. Złota rada: zainwestuj w jedną dobrą parę. Dzięki neutralnemu kolorowi będziesz je nosić często i długo. Niesamowite, prawda? Ale poczekaj, jest jeszcze ostatni trik. Trik numer siedem. Ostatni szlif, makijaż. I na koniec makijaż. Brawo! Makijaż to finałowy szlif eleganckiego i wymagającego looku. Ale uwaga! Nie chodzi o to, by wyglądać młodziej, lecz by podkreślić swoje naturalne piękno. Mniej znaczy więcej. Zainwestuj w lekką bazę, która wyrówna koloryt skóry, nie osadzając się w zmarszczkach. Delikatny róż na policzkach doda zdrowego, młodzieńczego blasku. Na oczy świetnie sprawdzą się neutralne cienie i subtelny eyeliner. A o szmince nie zapomnij. Delikatny róż albo klasyczna czerwień to idealny wybór. Złota rada. Dbaj o skórę. Dobrze nawilżona cera to najlepsza podstawa pod każdy makijaż. Więc moja droga, widzisz, ile wspaniałych trików razem odkryłyśmy? Dzięki tym siedmiu poradom poczujesz się bardziej elegancka, wymagająca i przede wszystkim pewniejsza siebie. Pamiętasz to uczucie z początku? Moda jest dla wszystkich grup wiekowych. Wystarczy znać odpowiednie triki. Który z nich wypróbujesz jako pierwszy? Napisz w komentarzu i nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, żeby nie przegapić kolejnych porad. W następnym filmie porozmawiamy o tym, jak po pięćdziesiątce zbudować kapsułową garderobę. To będzie obowiązkowe. Do tego czasu dbaj o siebie i pamiętaj.